Witam serdecznie widzowie na CSku Supermocki, mapka tutaj zamek z Harry'ego Pottera, jak widzicie. To jest fajnie tutaj odwzorowane wszystko, elegancka mapa, a ze mną eleganccy ludzie, czyli Wazonik i Naturalson.
Siema.
Wazonika chyba nie ma. U nich Pevor, Rysiu, Graczol, witam serdecznie.
No.
Halo.
No, ostrzegam tutaj Wazon, żeby nie było mi, to jest bardzo malutki, byś tutaj chydzika nie dostał na starcie.
No i zaraz zostanę pewnie od tego dzieciaka.
To nie ta.
No jest to możliwe.
Ej! Tepnął się na respa.
Kurwa, tepnął się, no.
Wiadomo.
<laughs> No tepnął, no.
Jak tepnął się?
Gąska się tepnął, gąska się tepnął też.
Gąska to ślepa, nie? No dobra, nie Nic.
Tak ślepak.
Jak to to ślepak.
<laughs> A pierdolę.
<laughs> Michał,
<laughs>
Dobra, zwiedzam mapę.
żyjesz? Michał, żyjesz?
Michał oddycha.
No.
Gramy, gramy już.
Tak?
Gąska o pośledzeńcu, kurwa.
Tak, Gąska się tepnął na respa i cię nie widział, kurwa.
O co ci chodzi? A. Bo tutaj na respie stoją klony, wiem, że ja Pevora zabiłem.
Debil jest.
Ja pierdolę.
A pierdolę, co się odpierdala, człowiek,
Mocno, mocno.
Ja pierdolę.
Mapa, kurwa, jest pojebana też.
No mapa jest mocna, no.
To na respie są te klony, widzimy, to jest klon.
Ja cię kręcę.
No kurwa.
O, niewidkę ma.
No.
To, tak miałem go widzieć.
Ale go skąsał.
No bo miał pakę na sobie.
No i piksel wystający, bo Michał ma te statraki.
No ja no to...
Kurwa, on tu nie przyjdzie przecież.
Dobra, gąska, poddaj się, poddaj się już.
Poddaj się.
Nie poddaję się.
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest? Co to jest?
O,
Latające schody.
mocne.
Gadasz zrobić?
Tak. Zastanawiasz się, gdzie kupić bądź wymienić swoje skiny? Pirateswap.com, polska strona. Logujemy się poprzez Steama, możecie wymienić swoje skiny bądź kupić, plus możecie fajnie zarobić, jak fajnego crafta znajdziecie. Zaraz coś poszukamy. Po lewej macie swoje skiny, po prawej skiny, które są na stronie, jest ich masa, jak widzicie. Widzicie wartość moich skinów, nie są one zaniżone, jest to uczciwa cena, aby sobie wymienić skinka. A jak chcecie dodawać konto, pyk, wpisujecie kodzik OGKUBA w tym miejscu i dostaniecie aż 35% więcej przy doładowaniu. Dobrze słyszycie, 35%. Doładujecie $1000, macie 1350. No i mnie wspieracie. Wam oczywiście dziękuję za wspieranie. A wymiana skinów jest banalna. Zaznaczam jego kałacha, biorę tego kałacha, jeszcze jakaś naklejeczka jest. Klikam potwierdź. Dostaję po sekundzie ofertę wymiany poprzez stronę, no i cashback wraca na konto. Są to realne pieniądze. A my teraz poszukamy fajnego krawcika. Awka za 90 dolców, sama naklejka Shoxa kosztuje 42 dolary. Tutaj coś dla fanów WP 2014, 16, 18, 15, 17. Prawie wszystkie naklejki.
Też fajny krafcik. Na stronie są też giveawaye, możecie dołączać, a jak zdobywać punkciki do giveaway jest to banalne. Tutaj macie wszystko wyjaśnione. Doładowanie salda, wymiana skina i za to dostaniecie określoną ilość punktów. Na stronie macie też osiągnięcia, jest taka mapa piratów, gdzie możecie odblokować zadanie i odebrać za to pieniądze. Wyspa skinów, archipelag, wszystko działa tak samo. Klikacie na zadanie, macie wyjaśnione, co musicie zrobić, ile za to otrzymacie pieniędzy. Jak odblokujecie te zadania, to będziecie mieli obszar zablokowany, odblokowany, za który jest więcej pieniędzy do zgarnięcia. Coś fajnego można uzbierać z tego. Życzę wam udanych wymian i fajnych craftów.
Ja też miałem teleport na respa.
No miałeś, miałeś.
Blakusik tam po tych krzesełkach co skakał, człowieku.
No już byłem gotowy.
Dobra, ja gram z kałachem, bo szkoda czasu.
A, bez kitu, dawaj.
O.
Tak, tak.
<laughs>
Ciastko zawsze tak, tak.
Od kotów się nauczył stary dźwięku.
To biegnie już, kurwa.
A tak, ała. Ała.
Ła. Dwóch tu było. Nie, zbejtował mu. Blakus gdzieś po prawej.
Pevor gra kałachy i w pizdę dostaje z pistoletu, no niesamowite.
Wyrzucanie broni ma Rysiu.
Nie słyszałem, co? Pierdolisz tam, kurwa, kutasiarzu?
Po drugiej stronie jest Rysiek gdzieś.
Ta, wyrzucenie broni posiada.
Dobra, mamy bombę, na spokojnie.
No.
Rysiu.
Pevorek zostawił kałacha, więc tak.
Kurwa!
Ten go skrobie.
Tego nie widzisz?
Człowieku w tych krzakach się
Ja pierdolę!
Co ty zrobiłeś?
schował i...
Schował się, ja go nie widziałem na początku.
Człowiek z buszu, kurwa, no.
<laughs>
Ja pierdolę.
Robisz go. Oj, oj, oj.
Pierdalaj.
Rysiu poskrobiciel tutaj.
Jak w łeb zagrałem, kurwa, typowy.
No kurwa,
Natural, ty, naturala uderzyłem raz się w krzakach skitrał i stoi tam, kurwa, i się
Troszkę tak.
daj to gówno.
cieszy.
Oj.
Tego zależy to pomaga.
Myślałem, że mnie nie będzie widział, tylko masz, wąska, masz.
No wcześniej grał życiówkę, to teraz się wyrównać musi.
Kurwa, psy jebane mnie na niewidce tepnęły.
<laughs>
Niewidka z paką wyjebana, zajebiście.
A zamiana miejscami, dlatego.
Kurwa. Lipa jest, panowie, lipa.
Nie no, jest dobrze.
Gdzieś tam, nie wiem, przy parce, chuj wie, jak to jest.
Kurwo jebana farcie, na chuj tu czemu do paki nie zjebie przy głupie chuju?
Aj.
No nie no, kurwa, miałem flesze zabójcze, kurwa, coś bym z tym ugrał, ale kurwa nie spodziewałem się, że ktoś tu będzie, kurwa, podjeżdżał, kurwa, jak tu nawet paki nie było, czyli.
No czekałem.
No, kontrę na nas mieli, kontrę.
Dobra. Ciastko zdymane na niewidce, zajebiście.
Kurwa, co tu się odjebało?
Kurwa się...
O kurwa.
O kurwa.
Czemu ja zakupy zrobiłem? Chuj w te zakupy.
Ja pierdolę, kurwa, gdzie jest to?
No co ty... Ja
Ja pierdolę,
<laughs>
pierdolę.
kurwa!
Nie wiem, Murzyn, no
No
Murzyn na respie.
Murzyn bez przesady,
kurwa, nie wiem, coś mi
Bo on
kurwa, no.
się...
szukał miejsca, by kupić itemy.
<laughs> Ja pierdolę. Co za kurwa jełopek.
Ale co ty pevor pierdalasz z tym skautem? Co to ma być?
No nic, zajebałem cię, no o chuj ci chodzi.
No bo w pistolecikach sobie nie radzi już.
Masz problem?
A jakim cudem flesza nie dostał Dygas, kurwa, jak tam był?
Dobrze, dobrze. No,
Zamknij pizdę, kurwa.
Może ma antyflesza, kurwa, no.
nie umiesz rzucać, to nie dostał.
Pod A. A był jeden.
Kurwa mać, się przestraszyłem, co to jest.
Pevor pod B wcześniej był.
Jemu centralnie, kurwa, tam pod niego.
Skautem ciężej ubić, kurwa, niż pistoletem, ale chłop mówi, że z pistoletem sobie nie radzę.
Ja to...
O.
Aha, bez.
I gąska chuj wie gdzie. Nie spodziewaj się logiki w działaniach tego rzezimieszka, kurwa.
No. Ja padłem, ja padłem.
Nie, no tu jest. A jak ty padłeś, ty jesteś naćpany, kurwa? Tutaj.
Ja pierdolę.
Odwrócił!
Dwie pizdy dostał z Glocka i przeżył.
Takie mocne, kurwa.
Stój tam, stój!
<laughs> Patrz, pierdalał.
Mówię stój!
No i stoję.
<laughs>
No miałem zrespienie, były szanse.
<laughs> Jak to psa, kurwa, stój.
Ile? 12 HP.
A to zrespienie jeszcze nigdy nie zadziałało.
Ja się śmiał, jakbyś tym decoyem go trafił, byś go zabił, miał 1 HP.
Tak, no. No i tak heada dostał, więc kurwa, zawsze jak ktoś ma 1 HP, to prawie heada, jak ktoś ma fulla, to
Idź, Blakus, broń kup na respie.
Uważajcie, uważajcie,
prawie w głowie, kurwa.
A co miałeś?
uważajcie.
Co miałeś, Blakus?
Flesza.
A, no i fajne.
Nam idzie jakaś kurwa tej szwana.
Jest.
A jak tu szybko, kurwa, jeszcze broń wyrzucił.
Dwóch na B jest.
Dobra, natura to taka psina pierdolona jest.
Dwóch B albo nasz resp.
Z wyrzucaniem broni.
Morda.
Kurwa, gdzie my jesteśmy, Michael?
Dojechał.
Nie mam kurwa pojęcia.
Po banie, we dwóch tam są.
Uważajcie, na naturala pies broń wyrzuca.
<laughs>
Dobra, no, co on może.
Boli cię to?
Boli, boli.
Kurwa jebana.
Kurwa!
No ale prawie trafiłeś go.
Pierdol.
Timotu.
Trafiłem na to z tego, że obity.
Jest Besiu. Kurwa, na full HD zobaczył mnie. Aj, aj, aj.
Oj.
Nie zdążysz.
I tak by nie zdążył.
O, zrespiłem się! Michał, biegnę już.
<laughs>
<laughs> Zadziałało jednak, kurwa.
<laughs>
No to w
Ajajaj.
O, to szansa
końcu działa.
Oni jak coś na to, a mają szybkiego respa, bo tam natural był równo ze mną.
jest.
No.
To idziemy na B, wyjebane, kurwa.
A co ma być wolniej niż ty?
Tak, dajcie wolnej dla ciasteczka.
Ej, wbijają, kurwa!
No, kurwa, ziomku,
A,
<laughs>
kurwa.
dwóch widziałem, dwóch widziałem.
Wbijają, kurwa!
O niedobrze.
Oj.
Bardzo dobrze. Kurwa, się zgubiłem. Labirynt pierdolony.
Kurwa, plecy zrobił.
Znalazłem go.
No. Idę tam, kurwa, z paką.
Co ci kurwa plecy zrobił?
<laughs> Dobrze, gąska,
Oha, niewidkę ma,
Ja się rozbił.
dobrze, pięknie, pięknie.
niewidkę i moduł odrzutowy.
<laughs> Ale jajco.
Pytanie, czemu też niewidki nie ma?
Oj, oj, oj.
Nie wiem.
Rób za warta.
Dobrze, dobrze.
Kurwa mać, a mi celownik zjechał, nie? Czy mi się wydawało? Jak zacząłem strzelać.
Dobra, przestaję się bawić.
A,
O nie, o
<laughs>
dobrze, no
nie!
Dziękujemy!
dobrze, dobrze, parę się bawi.
Uważajcie teraz!
Natural, bestio, co ty masz?
Na spokojnie, stary, na spokojnie teraz. Uważaj tam teraz, uważaj, bo oni ten...
Ja na spokojnie.
<laughs> Są tam, kurwa.
Kupił skauta.
Dostał dwa razy tarczy, mają mało HP w chuj. Kurwa!
Lagowało mnie, ty!
Kurwa!
Kurwa, jakiś śmieć jebany!
Oni mają zero
Gąska od respa. Gąska
Dobra, pevor jest
praktycznie panowie, zero.
Jest tam,
tam od respa.
obity jak sam chuj, człowieku.
jest.
Dostał z 17 głów.
No stąd!
Kurwa.
O, 453 obrażenia dostał, nie rozumiem to.
Ani kewa, ani poczułem mnie w dupę, kurwa.
Szkoda, że w łeb im nie trafiłem, kurwa.
Jeszcze mnie zlagowało.
<laughs>
Morda, chamie.
No i Blakus się wypalił już.
O kurwa.
Szkoda, że no kurwa ciężko jest tam dojść tak.
Srakę dostałem.
Ja też.
Pewnie A klasycznie.
Nie, na B raszuję.
Ja, jeden jest poda, jeden jest.
Ale... A, i drugi zachodzi od drugiej strony i rzuca bronię. Zabij go, dobrze.
No!
Już nie.
Michał jeszcze tam był, kurwa, przy A. Jak coś.
Dog jebany.
Jak coś.
Natural nawet w CT dojeżdża, nie? To jest taki debil.
A co, boli cię to, kurwa?
Oj.
Tak.
No boli go, boli go.
<laughs>
A co, będzie na piździe stał?
Trzeba grać nieprzewidywalnie tu na ciebie, ciastko, widzisz.
Dwóch na midzie jest, będą do Ashley.
Nie.
No to dobrze, tam czekam na nich.
Chodź na B.
Nie pójdą B.
No to chodź na A, bo on wali chuja, jest na B.
To nie zna, kurwa.
Tak?
No i tak.
W piecyku stoję tym.
Nie.
Pod schodami.
Chuj mo jest.
Ty, co to za smoke?
Masz go gdzieś?
<laughs> Ja pierdolę.
Trach, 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 kurwa.
To szybkostrzelność mocna jest też.
Gdzie on jest?
No skąd? Dobrze, dobrze. Kurwa!
Natychmiast tak.
Zdążył rzucić.
<laughs>
Nie.
Zabrał ze sobą chama.
A takie skupienie było tam.
Wywracam jeszcze manekin.
Dobra, niech coś sypnie.
No niech
No.
No,
sypnie, niech sypnie.
Chuja wam sypnie.
przydałoby się.
O.
Kurwa.
O, odsuńcie się, jadę z nim, kurwa.
Nie, nie, nie.
A, repliczka.
Pierdolony kurwa repliczkę postawił. Myśli, że tu będzie strzelać. Za kogo ty masz? No? O kurwa, jest na górze.
<laughs>
<laughs>
Rysiu.
Macie ich tam? Macie ich tam.
Rysiu, jesteś stracony, kurwa, Rychu. Jesteś...
I kurwa, kuro jebana! Murzyn na kurze, uważaj, kurwa.
Pobaw się może wazon z nim, co? Weź mu tam, kurwa, o.
O, pobawił się!
<laughs> To się pobawił.
Dobra, to tylko Rysiu został. Z niczym ciekawym.
Kurwa.
Kurwa mać.
<laughs>
Gdzie on, kurwa, patrzył tej? On patrzył, czy to jest, kurwa, dobrze ten, przybite deski są, nie wiem, chuj go pochodziło.
Nie wiem, kurwa, ty, bo nie, bo mi się pokazał na radarze, ja go nie widziałem na początku, dopiero później zobaczyłem.
Masz wazon.
A, no to w deskach się, kurwa, schował, no bank.
O. Gdzie mi rzuciłeś?
W Prop Hunta się bawiliśmy.
No obok ciebie tutaj.
Dobra, dzięki.
Co?
Patrz.
Tepeczek?
Wjechał mi tu na A.
Kurwa!
<laughs>
Pod A oni są, pod A, pod A.
Nie no, Rysiu za mocny.
Kurwa, ale to był taki kurwa kasztan.
O kurwa, podskok.
Dobrze,
Kurwa, podrzucił
Uuu.
dobrze, wazon, zajebioza, kurwa.
mnie tak, jakbym go zabił.
Na midzie stoi.
Obity, obity Dygas jest po dwóch diglach Dygas jest.
Ale bez paki był chyba.
Gdzie był, na?
Wazon był na respie.
Nie, gdzieś bardziej na respie.
Na swoim respie był kiedyś.
Kiedyś może i tam był.
Po dwóch diglach, po dwóch diglach.
No tam mnie ubił, to takie info daje, nie?
No ja wiem, no że kiedyś może i tam był.
A teraz tam go nie ma, tak?
No, ale gdzie jest teraz?
Czy jest?
No, wazon jest kurwa tu i tam, stary, tu i tam.
Tu i tam, tu i tam.
Wszędzie jest.
Musisz go chapnąć, wazon.
Na spokojnie.
Na spokojnie, Dygas?
No.
Oj, chyba nie.
Nie, on to zrobi.
Chyba nie, nie zrobi.
Zrobi, zrobi.
No zobacz, gdzie on idzie.
No na plecy wchodzi.
No to jak gąska, kurwa, fejura zajebiesz, to nie ma chuja, nie?
Wydarzy się tragedia.
No, kurwa.
Repliczka, repliczka tam stała i tak.
Repliczka, repliczka.
Mógł tylko replikę zostawić, tak pewnie bym w nią strzelił.
No ty już strzelałeś.
<laughs>
Aż się, kurwa, chciałem czekać, mówię, chuj, pierdolnie, ryzykuję.
Dobra, gąska, lecisz,
O kurwa, jak daje, ty!
Lecę, lecę.
lecisz, lecisz z kurwą.
Daję, daję, kurwa, daję, pajac, jak z frajerami.
Speedhack, speedhack!
Uważaj. Kurwa, jeszcze jeden obity, jeszcze jeden obity.
Dobrze. <laughs> Na chuj ty tu przychodzisz?
I pevor robity jak chuj, pevor robity jak chuj jest, nie?
<laughs>
Kurwa mać!
Faktycznie
Pakę ma.
Ja
obity.
Przy respie pakę.
pierdolę, co tu się odpierdala, kur... O, to będzie wielki pojedynek gigantów, kurwa.
Wielki pojedynek, no
Na pewno.
Pojedynek gigantów to
będzie.
O, no bez kitu.
będzie, nie?
To zmienia broń na kałacha.
Michał to cię tak dyma.
Razem się zdymają.
O, bania. Wchodzę na ciebie.
Kurwa, co jest ty?
<laughs> Też miałem HP.
Aj, też miał HP.
No wiem, ale kurwa, że... Ale chuj więcej miał. Ile miałeś na start?
500 miałem.
Ja 380.
No miał więcej, ale on ci też pizdę zsiada od razu, nie?
Macie.
A.
No ta.
A ty najda mu chciałeś tam zajebać.
Ja wiedziałem, co znaczy ten pojedynek, szczerze mówiąc.
Uuu. No gdzie, co,
Uuu.
Kurwa jebana!
gdzie, dyga, gdzie, Jezu.
Yeah! Patrząca w respa.
Dzieciaczek, co ty,
A
O.
dzieciaku.
mać. Michał pod A jest.
Gleba, gleba.
A gdzie jest ten pies?
Jeden był resp, jak coś
Uuuu.
No to przy A jest już.
tam w tej bramie. Dobra, jak do siebie wjeżdżam.
Faktycznie, HP miałeś?
Ale kurwę wyczułem, nie?
No.
Ale tu przyjdzie.
Aj.
Dobra, to jest mapa terror wyjebana.
No tak.
Ten makak się obudzi po tej stronie, to w ogóle.
Dobra, no teraz już.
Bo Teka będzie miał.
Przebudka, przebudka, stary.
Od naturala zawsze będę kasował u nas z krasami.
A? No to patrz, kurwa.
Dobra, chodź kurwa na A.
Tak?
Pevor będzie na A, pevor będzie na A to.
Nie,
Czat, czat, czat,
Nie dawaj kurwa.
on będzie mida skracał.
czat, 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 czat.
Wszyscy mid! Dojeżdżają!
<laughs> Dojeżdżają?
Kurwa, replikę ma skurwiel, na A plant już.
Rysiu, idź na wabika. Lewo uważaj.
A, replika.
To jedna.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Kurwa, trafić nie mogę.
Aj.
O, to...
Ej, zepsuło się coś, kurwa!
Jak tam dostał ładnie bagietkę.
Ej!
Michael.
<laughs>
Zepsuło się, ja miałem kurwa aimbota, jeden dostał tylko heada, kurwa, a strzelałem po 10, kurwa.
Za rankami się schowałem.
<laughs>
A miałem Zeus, ale spanikowałem, jak trzech zobaczyłem.
Replika, replika.
O kurwa.
Ale go zdymaliśmy jak kurwa psinę zwykłą.
A ja HP miałem.
O kurwa!
Ja też jak psinego, kurwa, kundla
<laughs>
Dobra, jednak mid jest złym pomysłem.
kałacha miał idiota.
Gąska, jak ty się wyjebałeś?
Tak został zdymany, że chuj.
Kałaszek.
Dostałem dwa heady z Digla.
A on 3 heady dostał, kurwa, z tego.
To było mocne też.
Jak to gówno jest, MP9.
MP9. Musimy na szybko się wpierdolić, stary, tyle.
Tak jest, za szybko.
O!
Więc teraz jest idealnie.
O,
Speedhack na A pobiegł. Na B, na B, na B, na B zraszował, na B.
To nie wiem, jak tu biec, kurwa.
On już może być blisko, uważaj.
Uważaj, wazon.
ale tu nic się nie dzieje.
A?
Kurwa, gąska ty balkoniku na B.
Uważaj tak. Kurwa! Kurwa no!
<laughs>
Ten pevor jest tak
Kurwa no! No
Natural zawsze.
wkurwiający.
kurwa no!
Oj.
Natural co by się nie działo zawsze w pizdę, wiadomo.
Nie możemy na A, kurwa, bo...
Uważaj, Dygas, i sam z granatem wybiegł.
Nie możemy na A, bo pevor trzyma A.
No ja trzymam A.
Właśnie możemy, kurwa, tylko trzeba normalnie.
No nie możemy, stary. Bo ciastko by nie trafił z tak daleka, kurwa.
No, na
O kurwa, mi się w głowie
No to było na
pewno.
zakręciło, ty.
ciastka iść.
A ten...
O.
Ale coś speedhack się skończył, co?
Nie, chciałem shifta, wiesz?
Uważaj, Dygas, ja już mówię, wiem co oni kurwa szmącą. Wysłali kurwa <laughs> szeregowego na AB i sami na A pójdą.
<laughs>
I uważaj, Dygas.
Dobra, teraz dymamy.
No teraz musi.
Dobra.
Masz.
O, gąska Zeusik pod A.
O kurwa.
No gąska Zeusik pod A, to prawda.
Pevor, bierz ich.
Biorę ich.
Kurwa, jebana też z Zeusem.
Kurwa, nie wiem gdzie oni są. Szczerze powiem ci.
Czyli niewidkę może mieć. Nie, jest nam idzie.
Tu jeden.
Niewidkę ma dziwka.
Ja to chowam, kurwa, pierdolę.
Dygas, bierz ich.
Już chciałem sprzedać naturala, a myślę, nie będę taki. No rozbrój se natural, rozbrój se.
On gdzieś uciekł, idę po broń do ciebie.
No tu jest. Szybciej, ale nie mogę wziąć.
No wziąłem, wziąłem.
Się nie widział.
To jest kurwa ty.
Od razu w lewo skanuj, w lewo, w lewo! Został.
Nie no kurwa, zgupiałem jeśli chodzi o dźwięki.
O.
Nie chcę tego Zeusa, chuj w dupę.
O, fajne mam. Speedhack na A znowu. Na B, na B, na B w sensie. I oni poszli na A.
O, dobra, ta kurwa za aimbotem siedzi na midzie oczywiście.
A gdzie?
No musi oszukiwać.
No jest znowu natural Zeusem poda, to za śmieć jebany. Ty jesteś takim gównem naprawdę w tą grę.
Ła.
Gryz, klek, kurwa.
Takim kurwa gównem. O kurwa, nie, ty jesteś...
Sklej.
Natural, ty jesteś zjebany, serio.
Ale zamknij japę.
Przysięgam ci.
Znaczy daj mu grać. O, dojechał pevor na respie naszym.
A i tutaj jest kurwa naturalek gdzieś.
A kakinio?
Makak tu gdzieś na A był, no.
Ja mi idzie jest kurwa. Pokaż. Albo coś.
Nie wiem kurwa gdzie on. No on A dojechał.
Makak cię zrobi. No kurwa.
Kurwa, nie trafił.
Kurwa! Ja
Zeusem nie trafił.
Nie trafił.
pierdolę! To była moja jedyna szansa, kurwa, żeby go zabić.
Ej, natural tam wszedł na dół pod A, nie? I pod schodami się schował i czeka na was. <laughs>
Dobra, wrycha trzeba.
Mogę spróbować ja to A ze speedhackiem zjebałem.
Dobra. No mogłeś, ale chuj w to.
Kurwa, oni szybko na tym są.
Ej, Rychu na dole jest, ale farciarz, ale kurwa farciarz!
A ta partia w pizdę dostałeś.
Ja pierdolę! Rychu na dole był.
Plecy nam robią.
O kurwa.
<laughs> Co tu się odpierdala, kurwa?
Nie wiem.
I w chuj.
<laughs>
Uważaj, kurwa, Andrzej.
A.
Mogłeś położyć.
Mogłem.
Jak wejść na dół, kurwa? Oprócz schodami.
Co, gąska?
Nic. Poczekam. Mam jeszcze minutę.
No bo...
Nie rzucaj tego.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
No
Rychu!
Prawie to zjebał.
ten łeb tam stał, kurwa, oczywiście, no musiał tam stać.
Dobra, łatwo, meczowy i siemano, no, do chaty.
Nie wytrzymałby, kurwa.
Dobra, kupuję AWP i strzelbuję się w bramę.
Cały czas to A jadą, kurwa, im nie idzie, nie? Ale nie poddają się.
No da, no ani razu B nie pobiegli.
To jest zawzięcie dopiero, kurwa.
Ani razu, o kurwa.
No nie mam szans, kurwa, że wyrzucił bronię, kurwa, chuj z
Uważaj, uważaj, uważaj.
Uważam, spokojnie.
tym.
Fa, flesza, Marysiu.
Okej.
To łeb jest.
To nie było akurat.
A, i niewidka.
Ten Peworek ma kurwa niewidzialność oczywiście. Jeszcze ze skałacha na niewidce do mnie strzelał.
No nic, no. Dzięki za oglądanie.
Kurwa, ja się palę, bo w replikę rzuciłem to, kurwa, bo... Nie no.
<laughs> Kurwa, tutaj mi za gąska wyszedł.
Rychu.
<laughs> Fajnie.
Chłop się spalił i chuj.
<laughs>
Nie no, bo chłop biegnie w replikę, mówię, kurwa, rzucam w niego i dopiero po fakcie już zobaczyłem, że tam replika stoi. Eł, eł, eł. Oj, Michael na łeb robi. Oj, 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 oj. On Bakus nie sprawdził.
Tam kładą, nie? Tak.
Kładą tam i w no.
Daję tam. Wejdź w to, no.
<laughs>
<laughs> Wejdź tam.
Taki tuman, kurwa.
I chuj, będziesz...
Pa, o, pa, tutaj zaraz pod schodami się schowa, pa.
Ty, on jest na A, znaczy na B.
<laughs>
<laughs> Tutaj.
<laughs>
Tak kogoś zostałeś tu?
No.
<laughs>
Czekałem na kogoś, stary.
Oj, Micho, czasu nimo.
No wiem.
O, tu przyszedł.
To strachu, pa. No giniesz.
Nie, ucieknie, pa.
Godzinę chyba, no.
No może nie wszyscy.
Dobrze, pięknie, pięknie. Dobra, odrabiamy to.
Kurwa mać.
A?
Chuj odrabiacie.
Ty coś miał, bo ty jesteś bogaty.
No.
Dropnij.
No szybko.
Ja pierdolę.
Dobra macie, to wy się zróbcie z tym.
Nice.
Plecy, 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 ty kurwa farcie.
Kurwa!
No i Peworu gdzieś
Ja natychmiast taka, ty kurwa farcie.
A ja miałem zamianę, nie zdążyłem kliknąć, kurwa.
idzie.
Musi ten pies mi przeszkodzić zawsze.
Dobra, przejąłem A.
Ugracie to chyba.
Chyba.
Dacie radę.
Dacie radę.
Przydałoby tam się na pewno. To jest czysto. Chyba że jakąś niewidkę ma.
Może ma, może nie ma.
Równo ma, kurwa.
Podałem blokował jebany, nie?
Ej, jest tam, jest tam, jest tam dziweczka.
No to chuj. Wow, obity. No zero.
I po gierce, siemanko.
No po gierce, no.
No!
Aj! Kurwa,
Nice!
Ale to
przewidział!
Nie no, ja rozumiem, jakbym został z Rysiem, kurwa, na klaszu czy coś, ale z Peworkiem?
tak jak ja spuścił kana w pionie takiego, kurwa, więc...
Daj na Tuśka.
Kurwa, że Palak tam nie wybuchł?
Masz.
Nie, on zleciał po schodach tam sobie.
Aha.
Okej.
Uwaga! Na B nic nie przeszło, kurwa. Jebany replikarz.
Cholera smoke.
Znowu tu stoi.
Kurwa, tu Blackus się...
Ciągle to.
Mam Pevora.
No i tylko chodzą, no.
Kurwa, no zawsze.
Nice.
Marycha.
Natural taka szarańcza typowa, kurwa, wchodzi, biega, strzela, kurwa.
No nie boi się.
Chodzi, biega, strzela i tyle.
No to ja wiem. Natural to w ogóle zero strachu.
Ale kurwa, wazon żeś zajebał tego.
Ty kurwo, kucaczu jebany w głowę byłem wcelowany.
Open kucacz.
Widzieliście?
Ładnie by Peworka tam
Nie no.
No nie.
odjebaliśmy.
Ja nie mam pieniędzy. Rychu, zasponsorujesz mi coś?
Oj, oj, co tu się szykuje?
Co chcesz?
Cokolwiek, no.
<laughs>
Nie mam nic, dzięki.
Ja się tego trochę boję.
O. Za wazonem, za wazonem.
Kurwa mać!
O kurwa!
No i chuj, za wazonem wszyscy, kurwa.
Za wazonem. <laughs>
Jebana dziwka ma... A chuj zresztą.
Za wazonem, za wazonem.
No i mamy kłopot, stary.
Kurwa, jebana jak zawinął szpakę. Na widzie bym szpakę zajebał.
Rysiu o zero, kurwa, telefon mi dzwoni, mnie rozproszył, jak spierdala.
Tak.
Do B poszedł, do B, makak.
No ale pesteczka.
<laughs> Mamy to.
Oj, no dobra. Było w miarę równo. Klasycznie like, subik, komentarz, siemaneczko.
Elo.
Nara.
Elo?
Dobra, quit.
No, no, no.